Don't fight the fire. Too much too fast will burn us out. We walk the wire, love. Don't make me read your mind.
Dzień dobry kochani, witajcie w kaczki na naszym stawie są. Widzicie? Sobie pływają. Nie chcę ich spłoszyć, ale pewnie... Bary! Jezus. O, para. Para kaczuszek do nas zawitała. One co roku do nas przylatują i robiły sobie zawsze gniazdo i pewnie w tym roku sobie też zrobią. Nie wiem, czy je widzicie. Się schowały. One się zrobiły incognito tam. Kaczorek kolorowy, a kaczuszka szara. A ptaszki jak śpiewają zawsze z rana, dają popisy. One myślą, że ja ich nie widzę, przecież ja was widzę. <laughs> Kaczuchę! Co dzisiaj piątek, słuchajcie, byłam zawieźć chłopaków, idę zrobić ogień i zaraz będę jechać z samochodem do mechanika. A dzisiaj jest taka pogoda do bani, ja chciałam wracać rowerem, ale chyba mu powiem, żeby mnie odwiózł, bo nie chce mi się. I w ogóle tak mnie boli ten bark, wczoraj się walnęłam. Jak wnosiłam zakupy, to się potknęłam na schodach, na własnych schodach się potknęłam, słuchajcie. Jak szłam z zakupami, w tym zakupy miałam w kartonie. No i tak idę i się potknęłam i przyrżnęłam prosto w futrynę od drzwi. Ale tak mnie boli ten bark, że ja północy nie przespałam. Naprawdę, nad ranem dopiero tak porządnie zasnęłam. A ja zrobię ogień i szybko zjem jakieś śniadanie i wtedy pojadę. Zadzwonię sobie do niego, czy mnie odwiezie. Ale pewnie tak.
O, jeszcze węgla. Jeszcze tam są węgle. Dobra, słuchajcie. Ja wróciłam, ogarnęłam się, wzięłam prysznic. I zrobiłam makijaż, nagrałam go dla was. A z tym makijażem dzisiaj idę w ogródek. Ale teraz tutaj robię, nastawiam na rosół. Zaraz nastawię. Nastawimy rosołek. Ja zawsze te skrzydełka, teraz mam skrzydełka akurat z Biedronki. No tak jakoś naszła mnie chęć, sobie myślę, zrobię rosół. No i mam na samych skrzydełkach, nie kupiłam żadnej kości ani... O i patrzcie, patrzcie jak oni tu mają obrane, nie? Po prostu pióra jeszcze. To by się Barry'emu przydało. Nie mogę tego wyrwać nawet. Jeszcze pióra. No. To mi się ślizga. To pióro mi się ślizga w ręku. Muszę wziąć nóż. O, nożem to szybko się wyrywa. Ale jestem dzisiaj padnięta. Słuchajcie. Jestem dzisiaj padnięta, bo szłam trochę pieszo, bo mój mechanik, no nie było go, a jego pracownik no nie mógł mnie zawieźć, no bo ma pracę, nie? Ale później dzwoniłam do tego mojego mechanika i mówię, żeby to on zaglądnął do tego mojego samochodu, bo ja mu wierzę, a tym jego pracownikom niestety nie, bo kiedyś już coś tam schrzanili i musiałam jechać na poprawkę i wtedy jechałam do niego prosto i poszło, znaczy się, wiecie, jechałam, bo oni tam mają, jakby to są jego pracownicy, nie? Ale mieli mieć zrobione, a zapomnieli o czymś. No i dzwoniłam do niego, żeby on zaglądnął do tego samochodu, bo ja mu ufam, nie? Ja wiem, że jak on zajrzy, to to będzie okej. I że on to zdiagnozuje na pewno dobrze. Po prostu, no swojemu mechanikowi też trzeba ufać. Jezu, ale mnie nos swędzi. Ja mam ostatnio w ogóle jakieś takie, nie wiem, czy to z zatok mi schodzi znowu, czy to jestem jakaś, ale przeziębiona chyba nie, ale no ciągle mam taki jakby katar.
I taki gęsty ten katar jest, nie? To nie jest taki normalny katar, wiecie, taki rzadki, tylko po prostu takie gluty sztywne, że tak powiem. Dobra, to mięso nastawię. Teraz warzywa sobie przygotuję, muszę opróżnić sobie to. Przelać sobie ten żel antybakteryjny w coś, bo chcę sobie ten mój zapach. Bo słuchajcie, tamten atomizer, który miałam, ten taki stary, wywaliłam, bo on był metalowy i ten metal, ten zapach jest z alkoholem. Gdzie jest pokrywka od garnka? Ten zapach jest z alkoholem i ten metal puszczał jakieś takie czarne coś i ja byłam cała brudna. I ja się zastanawiałam, od czego to ja jestem brudna, a to się okazało, że od tego. Więc no to musi być plastik. Plastik chyba z alkoholem nie będzie w żadną reakcję wchodził, przynajmniej mam taką nadzieję. Więc dobra. No i w ogóle nie chciałam iść na dwór, słuchajcie, ale wyszło słońce. Jezu, a tak mnie ta ręka boli, jak mnie naparza. <laughs> Ja nie mogę tak nawet jej podnieść wyżej. Wyszło słoneczko. Czekajcie, trochę więcej. Ziele angielskie, liść laurowy. Wyszło słoneczko, więc ja nastawię ten rosół, on będzie się powoli gotował. Co chwilę będę tu oczywiście zaglądać. A, jeszcze muszę zrobić też pancake'i, bo obiecałam chłopakom, więc no chwilę jeszcze tu pobędę w tej kuchni. Ale wtedy idę na dwór. Obiecałam chłopakom wczoraj te pancake'i, a wczoraj tego nie sfinalizowałam, bo za późno wróciłam z tej piwnicy i chłopcy spali. I w sumie dobrze, że spali. Bardzo mnie to ucieszyło wczoraj, ten fakt, że oni już śpią. No, wczoraj oni już spali, a dzisiaj zaraz im zrobię, bo będę po nich jechać. Najpierw nastawię ten rosół, wtedy szybko po nich skoczę i wtedy będę robić te pancake'i. Smak. Warzywka. O kurde, ej. Nie. Przecież 2 dni temu kupiłam to przez 2 dni takie brzydkie się zrobiło. O, nie fajnie. Nie fajnie.
2 dni temu? Tak, 2 dni temu, no. Tą włoszczyznę kupowałam. Coś tu wybierzemy, wypłuczemy to. A te brzydkie wywalimy. O. To w sumie już jest ładne. A, i co chciałam wam powiedzieć, że dzisiaj czuję się bardzo dziwnie. Słuchajcie, bo dzisiaj jest dzień, w którym nie sprzątam. Aczkolwiek tak już sobie rano patrzyłam, że a tutaj by było trochę kurzu, ale powiedziałam, trochę piachu jest gdzieś tam, wiecie, w korytarzu czy we werandzie, ale powiedziałam sobie, nie sprzątam. Chociaż przez 2 dni nie będę <laughs> sprzątać. Chrzanię to. No, także w ramach sprzątania zrobiłam, zamiast sprzątania zrobiłam sobie make-up, o. Tak. Mimo że nigdzie nie idę, ale chcę sobie właśnie testować tą paletkę. Tak po prostu sama dla siebie, żeby zobaczyć różne połączenia kolorystyczne. To będę sobie robić make-upy nawet w domu. Wiecie, taką paletką ekskluzywną to aż się chce, nie? A co się stało? Co się stało? Co? Co się stało, że ty masz miłość do mamy dzisiaj? Franek. Coś się stało? A co? Nigdy mnie tak nie przytulasz. Co? Co się stanęło?
Nic.
Nic? No, idź się zabierz. Ja tutaj przygotuję ten makaron, to zrobię pancake'i, tak?
Jest mój telefon.
O.
Mama.
Co, Jan?
Weź, bo my mamy, ja mam
Jasiu, ja w ogóle nie mam internetu.
Ale... Bo ja mam anniversary.
W ogóle!
Bye, ej!
Tu co chwila coś do ciebie, Jasiu, przychodzi.
Pokaż, ja wiem.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just I got it. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you store, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask.
Statyw mi się poluzował. No, rosół się robi, ciasto na pancake'i i zaraz będziemy piec te nasze pancakesy. Co, Jasiu, robisz? Ja z telefonem. Jasiu, czy ty się uspokoisz? No. Może być ciężko, a jednak proszę, żebyś się uspokoił. A Franek, co ty ćwiczysz, żebyście wy te serki pootwierane zjedli? Dobra, słuchajcie, późno, bo późno, ale poszliśmy w końcu na dwór. Ojejku. Wodę sobie wzięłam, bo ja zdecydowanie za mało piję, muszę sobie ją postawić i co chwila popijać. No, a ja tutaj przyniosłam sobie kartony jeszcze do tej czwartej skrzynki i dzisiaj mam zamiar te dwie skrzynki ogarnąć. Ale naprawdę jest tak, już teraz trochę słońce wyszło, nie? Ale w południe no było tak zimno, zimno jak lodówa. Serio. No jest 18. Ja nie wiem, gdzie mam moje rękawiczki, chyba w szklarni albo w domu. Będę musiała i tak po nie iść, bo mi będzie zaraz zimno w ręce. Już mi w sumie jest. Jest kwiecień, a mi jest zimno w ręce, nie?
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery
Sushi? Kto ci daje jeść sushi? Kto ci daje jeść, że ty za mną chodzisz? No sushi. Ja ci jeść nie daję. A ty za mną dych łazisz. Czemu ty za mną łazisz? Chodź za tymi, co dadzą ci jeść. Pimpuś, ty też za mną łazisz? O, ty nie jesteś uwiązany dzisiaj. Ho, ho. O, Baruś tutaj nawet jest. Wszystkie trzy pieski są szok. Szok. Ewa ich nie uwiązała na potrzeby filmu. Pewnie dlatego. O Jezu, ta ziemia jest już sucha. Gdzie ja mam moje rękawice? Bary. Szukaj moich rękawic.
Bo przecież ja paznokcie pobrudzę, bo paznokcie są najważniejsze. Co ja tu mam za kwiatki? Ej, barola. To są narcyzy. Ja tak tu narcyzów nie sadziłam. A może? A może? Jezusie Maryjo, mój szpinak wielki. Oh my god, chyba najpierw to zrobię. Idę po nożyczki. Pościnam ten szpinak. <laughs> Ja pierdzielę, jaki gigant. I co? A te dzieci przyniosły te wytłaczanki. Żebym ja to wrzuciła do kompostu. Ajku. I jak to moje warzyweczka? Rosną, rosną. Chwasty jakieś chyba też, cholera wie. Które to chwasta, które to warzywo. Teraz się domyśl, Ewa. No ja nie wiem. Ho. Pytanie. Co to jest? To jest pomidor? To jest na pewno pomidor. Ale to cholera wie, czy to nie są chwasty jakieś. Nie no, to są pomidory i one mają dwa. To jest chwast na stówę. No. Na stówę to nie jest pomidor. I to też są chwaściochy chyba. Albo to jest koperek, albo coś mi się tu wsiało. To też jest chwast. Dobra, zostawimy to na razie, nie wyrywam tego. Cholera wie, co mi się tu pomieszało. Ale tutaj na przykład widać, nie? Że tu jest pomidor, a tutaj to są chyba jakieś chwasty. Ja nie wiem, tak mało tych pomidorków zeszło. Dziwnie. Arbuzy i ogórki. Ja nie widzę tutaj, żeby coś tu wyłaziło. Coś tu jest, ale to są też chyba chwaściochy. Cholera wie. O, ogórki wychodzą, patrzcie. Tu wyszedł jakiś biedaczek mały. Tu też jakiś, ale one są... Chyba je chwyciło. Chyba je mróz tepnął. Coś mi się zdaje. No, a te, które nie wyszły, miały więcej szczęścia. Bo jak one jeszcze wyjdą, no to ich mróz... Chociaż nie wiem, zobaczymy. Nic jeszcze nie jest przesądzone, ale arbuza tu nie widzę, żeby wyłaził, a tu były pory. Pory są widać, patrzcie, takie małe. Małe, dziwaczne. To są chwasty wtedy na stówę. Dobra. Jezu, jak oni się wydzierają. Tu moja sałata też pełno chwastów w niej jest. I rzodkiewka i coś tu już kopie widać.
Idę to wrzucić. Piasek mogę później powozić sobie. Ile powożę, tyle powożę. Jeszcze muszę gałązki dostać. Fajnie się kąpało. <laughs> Bary, fajnie się kąpało. No kurde, teraz ja muszę go wykąpać jeszcze. Wyobraźcie sobie, że ja tutaj chodzę i jednym razem słyszę jakiś plusk. A dzisiaj tak strasznie wiało i powpadały kawałki styropianu do stawu. No i ja ich jeszcze nie wyciągnęłam. Muszę po grable iść i je wyciągnąć. I w ogóle dużo rzeczy powpadało. Tam jakaś butelka od wody. Chłopcy zostawili, nie wiecie, trochę. I to wszystko powpadało, bo dzisiaj rano straszny wiatr. Nie, wczoraj w sumie to chyba wiało tak, no. Chyba tak, ale rano też był straszny wiatr. I <laughs> słuchajcie, ja iść sobie tutaj ścinam ten mój, Boże, ten mój szpinak i słyszę jednym razem chlups. I ty znowu tam idziesz, przecież ty znowu wlecisz. I słyszę jednym razem chlups. I kto to wpadł i Bary wleciał do wody, bo tutaj jest tak strasznie stromo, nie? A on tam podchodził, podchodził i dalej on idzie, myśli, że to jest coś do jedzenia, czy co, ja nie wiem, a jedzenia ma pełno na chacie. Dzisiaj nawet nie zjadł. No, ja się tu już zabrałam, ale tego szpinaku będzie i będzie. Ja nie wiem, czy ja w sumie muszę go wszystko. A ta rukola to już kwitnie, to niedługo będzie można nasiona <laughs> zbierać mimo takiej zimy. Nie wiem, czy ja będę wszystko, ale raczej chyba tak, bo co? I tak tutaj ślimaki chyba były, czy coś, bo dużo liści jest takich obgryzionych, o patrzcie, pożarte są. Widzicie? Przeżarte są liście i takich ja nie biorę. I ja sobie tutaj po kolei wyrywam i ścinam tylko właśnie listki, nie? Oj. Przyniosłam sobie nożyczki, znalazłam moje rękawice, ale już się robi zimno. Chłopcy pojechali na piłkę. Mówię, a jest piątek, niech sobie jadą. Ja sobie tu na spokojnie porobię. A oni sobie niech sobie z kolegami. Chyba że kolegów żadnych nie będzie na boisku, no to wtedy wrócą. Kazałam im zabrać telefon. W razie draki będą dzwonić do matki. No. A mój samochód, słuchajcie, jutro dopiero będzie do odbioru, bo Kurde, takich pogryzionych ja nie chcę, bo te robale, cholera wie, co to tu łaziło. Muszę tutaj w ogóle patrzę z dołu też, czy nie ma pająków, bo na jednym był taki pająk okropny. No prawie wszystkie liście. Oj, tutaj jest jakaś kupa. Co to tu było, to ja nie wiem. Ale coś to tutaj wpierdziela mi ten szpinak.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Barka mały. Ty chcesz jeszcze raz wpaść do tej wody? Idę to zanieść do domu, wysypać. Muszę przynieść sobie jeszcze jedną miskę. Słuchajcie, nie nawoziłam nic, bo no ścięłam dwie miski szpinaku. I tyle. I wyrwałam tą rukolę. Jeszcze w międzyczasie ogień zrobiłam w piecu, bo po południu mi zgasło, bo było za gorąco w domu. No, a Jezu, teraz już jest zimno, jest 8:00 i jest prawie ciemno. Żaby się odzywały, albo mi się wydaje. Mi się zdawało, że ja żaby słyszałam. To jest za zimno na żaby jeszcze chyba. Albo jakiś ptaszek taki dziwny dźwięk wydawał. Podobny do żabiego. Nie wiem. No, ale ten... Jezu, zimno już jest, bo mi para z buzi idzie. Biorę tą wodę. Wzięłam wodę i co? Wypiłam 3 łyki. I słuchajcie, co ja będę musiała jutro, albo może dzisiaj sobie wezmę. Te 3 lampy są do wymiany. Ja pierdzielę, ja nie wiem, co z nimi jest. Ja je po prostu przyjdę za chwilę, wezmę. Położę sobie w werandzie. No coś tu było słychać, ale nie wiem, co to było.
Wezmę je do werandy i je wymienię w tym briko. No bo patrzcie, trzy świecą ładnie, a trzy ni cholera, nie? Bartek miał do nich zaglądać, ale ja mówię bez sensu. Patrzcie, księżyc jak świeci. Ja, dzisiaj chyba jest pełnia. Ja nie wiem, albo to jakiś traktor na polu jeździ. Może jakiś traktor gdzieś daleko słychać. To taki dźwięk jest jakby ten. Patrzcie, jaka pełnia. Słychać jest od ulicy, więc będzie piękna pogoda. <clears throat> Bo my tutaj od nas do ulicy mamy 2,5 kilometra. I no, jak jest słychać, jak niesie się, jak samochody jadą albo tiry, to znaczy, że będzie pięknie następnego dnia. Przynajmniej zawsze tak to mi się sprawdzało. Więc wydaje mi się, że to tak będzie. Idę po te lampki z powrotem. Je wezmę i pierdzielę, kurde, jutro z nimi idę. Ja porobiłam ten szpinak, wyjęłam zmywarkę. I co? Zamroziłam ten szpinak oczywiście w siateczkach. Bary nie chlap się teraz, teraz muszę Barry'ego wykąpać, bo on wpadł dzisiaj do tego stawu i on był w werandzie cały czas, bo był brudny od piachu. Kopał koło ogródka, nie? Koło ogródka kopał głupek i był cały brudny. I trzeba było go wykąpać. Ale wpadł do tej wody, to się wystraszył, bo nie chciał iść się w ogóle kąpać, a tak zawsze lubił się kąpać, a dzisiaj aż po prostu się bał wody. No. Także my idziemy. Ty musisz akurat się tu wytrzepać, żeby matka musiała myć wszystko, co musisz. No, możesz iść. Mhm, dzięki. Dzięki, Gamoniu. Ja nie byłabym sobą, jak nie nastawiłabym jeszcze prania. Ale to były oczywiście ręczniki po wycieraniu Barry'ego. No. Zmyłam sobie już make-up i lecę spać. Jest znowu prawie 12. Przyszłam się pożegnać, bo ostatnio zapominałam o tych pożegnaniach w filmikach. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie i do zobaczenia już jutro. Trzymajcie się ciepło. Pa!